Dzisiaj zagramy sobie w Robloxa. Nasza trójka i ta gra, tylko że w Robloxie. Postaramy się przejść całość za jednym razem, ale żeby film nie był za długi, to podzieliliśmy go na dwie części. A jeśli chcesz, żebyśmy nagrali jakąś specjalną grę lub zrobili jakieś specjalne wyzwanie, to napisz o tym w komentarzu. Miłego oglądania.
Kurwa, masz dresik, ty.
O, teraz mnie od ruchania boli.
A masz kurwa stylish.
Tu mamy wolne. Chodźcie.
O!
Dawaj, ustaw na trzy i zacznij. Jest. Jesteśmy. Super. Tak jest.
Yeah, udało się!
E, bo ja już głodny jestem.
Masz dziewięćdziesiąt osiem chyba głodu, tak? Bartek.
O, chyba ty.
Jak ty be-, jak będziesz tyle żar,
<laughs>
Zapierdoliłeś mi melona.
Wszystko wam dam potem.
wszystko do auta ładuj.
No tak zrobimy. Bagażnik otwórz. Nie ma tu bagażnika? Ja pierdolę.
A czemu on tak wisi?
Co wisi?
Do środka. Co wisi?
Nie wiem, się telepie cały ten kamper. Jezus, co to tu robi?
Co to jest? Co wy tu robita? <laughs>
Po co nam to?
Dobra, jadymy, kuźwa, nie będę czekał.
Co my tu... A co my tu produkujemy?
Ej, a drzwi? Pojebało cię?
Nie wiem, jedziemy.
O cholera.
O kurwa, nie możesz tego wsadzać do auta.
Nie!
Jedynka.
Sebek, poczekaj.
Ej, nie pospadnę.
Jak nie mogę usiąść? Ty no, gdzie ty nas zwieziesz?
A jak się wyrzuca?
Można obok pana usiąść?
A, a śmiało, po, bardzo, no. Ej, nie wiem jak się...
A ten kierowca to...
Siedzicie? Siedzicie, dobra.
Jak bananem rzucić? Ej, nie mogę. Kurwa.
O kuźwa.
Pły!
Parking.
Czy my dachowaliśmy?
Ej, o, zaraz epilepsji dostanę.
O cholera.
Jak z nim wyjdziemy, ty?
Dachem, dachem być.
Jak dachem?
No i coś zrobił.
O kuźwa.
A czemu ty żeś w ogóle z drogi zjechał?
<laughs> Jak się tym...
Nie trafiłem. Kieruj.
O kurwa.
Czekaj, ja drzwi zamknę.
O cholera.
Czekaj.
Ja se siądę. O.
O
Bartek.
Eee!
kurwa. A jak się wsteczny?
Kuźwa.
Boże! Jak wsteczny?
Do tyłu. Ernest do tyłu. Tam masz.
Maciek.
Ku, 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 ku. Ku.
Ja pierdolę.
O chuj. Dobra, dobra, już rozumiem.
Kurwa, wsteczny jak w śmieciarce.
A gdzie mamy? Tam? Do góry, czy...
Daj du. Tak, tak, jedź tędy. Jedź drogą, cały czas jedź drogą, nie przejmuj.
Dobra, dobra, już, już ogarniałem, światło mam włączone. Nawet nie mam kurwa pojęcia, chyba zgasły. Nie, teraz są włączone, dobra.
Wrzuć tą dwójkę, a nie na jedynce piłujesz.
A, bez kitu. <laughs> Się zara rozpędzimy.
Dwuja i gaz do chuja.
O, pa, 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 pa.
Co tam rampa jest jaka? Ty, zablokowana droga.
Jezus, jak mnie telepie.
Hamuj, hamuj!
Na chuj to.
A muszę wysiąść.
Po co?
Albo nie, albo nie, jedź.
Nie.
No jedź.
Ej, bo ciągnik z gos.
O.
Ej, ciągnik z gos.
No to odpal.
E, bo traktor z głos.
Jak mam odpalić?
O, jest, jedzie.
Widzisz, że jedziemy.
Cholera.
Bartek, siadaj, bo wyleci zaraz.
Nie, ja postoję. O cholera.
Oho, oho.
Jak my tu kur... zaczęliśmy, cepie.
Ty, co ty, ty żeś zawrócił?
<laughs>
No ty mi kazałeś kurwa tu jechać.
Zawracaj, zawracaj. Zawracaj z powrotem, trzeba drugą bajkę jechać.
Jezu, taką traskę walnąłem już.
Kuźwa, taka taraska, człowieku, jak w Eurotrucku dosłownie, nie?
Ciągnij, ciągnij.
No, na jedyneczce, bo nie da rady tak.
Dawaj, Malina, ciągniesz.
Przytrzymaj lewy kontrol, aby klęczeć.
Właśnie też to zobaczyłem, nie?
Oj, lepiej tak nie rób.
Bartek, klękaj.
<laughs> No Kacper.
No Bartek. Ernest, no długo będziesz tak jechał.
Nie wiem, gdzie mamy jechać.
Ty, ja mogę sobie kawusia zrobić? O
No jedź po tej
Nie możesz, bo
cholera.
drodze.
prowadzę teraz, rozlejesz.
Pak telepie. Jeszcze to jak grzecznie siedzę.
Powoli, powoli. Er Ernest, stój, bo coś tam wypadło, stój!
Co wypadło? Mózg ci wypadł.
Stój! Tam coś, tam coś leży.
Kurwa! Kontruj!
Ty, ale te w ogóle te najazdy powypadały, pogubili tam wszystko.
I, I nie tylko najazd, coś tam leży. A jak? Ty, część od kampera jakaś leży.
Ja to nie chcę was straszyć, ale wyś to coś tu pogubili.
Się wyjść nie da?
Chłopak, chłopaki, czekaj ta, ej, bo mnie tam nie ma w aucie jak coś.
Ty, ja jestem na dachu, proszę nie odjeżdżać.
Bez kitu, czemu tak robisz?
I co teraz?
Nie wiem.
Teraz dwuja.
I gaz do chuja, tak jest.
No bo tu zaraz <laughs> będziemy dachować, coś czuję.
O cholera.
O cholera. Coś czuję.
Zwolnij, kurwa.
Coś czuję, że to się źle dla nas skończy.
Co tam mamy? Garaż? To chyba checkpoint, chłopaki. Patrz, patrz, za pierwszym.
A, checkpoint. Stój.
Gdzie?
O kurde.
Ty, domek. O cholera.
Co jest? Kurwa? Ej!
No i coś zrobił?
No właśnie stałem!
Nie ruszaj się, Ernest. Ja, ja cię na podwiozę.
Ja, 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 ja se poradzę, chłopaki.
Siemano! Jak tam?
Daję radę. A czemu nie możemy go...
No, panie, panie Sebastianie, parkowanie równolegle zaliczone.
Zaliczone!
Tak, jeden. Gdzie jest drugi?
No w domku.
Kurwa!
Jezus, nie no.
Kurwa! Gazu! Ja pierdolę, chłopaki!
Siwy dym.
Czekaj, ja cię wyciągnę już.
No i teraz to już chuj.
<laughs> Nie no, patrz!
Patrz, ja go wyciągam już.
Patrz, patrz jak ciągnie, patrz, patrz! No, patrz ty go!
Ciągnie?
Już, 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 już jest na prostej.
Ty, no idzie, ty.
Dawaj, kaki, kaki, kaki Zuzek, wsiadaj. <laughs>
<laughs> A mogę się karnąć?
A chcesz? A śmiało.
No nie, zawiśli.
<laughs>
Nie, ej, co jest?
Zawiśliśmy chyba.
Nie do tyłu, ej!
Bartek?
Kurwa!
No, o.
O cholera.
Co tak orosz? No.
<laughs> No co tak miota tym?
No taka droga.
Może, bo żeście jak, bo żeście coś chyba włożyli, co nie jest przyczepione.
Dwuje zapnij.
Jedynka!
Kurwa, nie znajdę tego.
Bartek, jedynka.
No, pod taką górę to wiesz.
Idzie. Te chłopaki, bo nic nie widzę.
O, muś.
Czekaj, ja wyjdę, ja wyjdę, ja wyjdę.
Dobra, w prawo. Musisz.
Musi tam je pokierować.
Delikatnie, do przodu, do przodu i w prawo.
W prawo. Oroj, w prawo, kurwa!
Prawo, prawo.
Spadniemy.
Prawo, Bartek. Dobra, stop.
Dobrze.
Bartek, hamuj, hamuj. Kuźwa, ziutek. Powoli, powoli, do przodu, no. Dawaj.
O, prosta! Cała prosta, mówię ci. I w prawo tylko troszkę.
Dawaj, dawaj. Prawo, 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 prawo. Dobra, pięknie.
Widzę, widzę.
No.
Chłop, chłop, a, chłopaki.
Siadasz?
No.
No.
<laughs>
Ty, bo kolega wejść nie może.
Jeden, jeden.
Kasper, trzeba użyć klamki.
O kurde.
O kurde.
O, o!
O cholera.
O cholera, o cholera.
To trzeba będzie się ciągnąć chyba.
Je... Bartek, re ręczny pod P, jedynka.
Teraz gaz i puszczasz ręczny.
A, chłopaki, my tu nie podjedziemy, chcę wam coś powiedzieć,
No właśnie nie działa.
Nie no, dawaj tego.
poczekajcie. Haka zamontuję, czekaj, już idę.
No.
Cześć.
Dawaj, dawaj! Jeszcze troszkę. Już jedziesz, tak? Da radę?
Da radę chyba.
I po deskach do góry.
Dawaj, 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 jedyneczka. Rura.
Tak patrzę, to ja chyba to za szeroko rozłożyłem. Do tyłu bardziej.
Ja tak patrzę, to mamy chujowy kierowcę.
Chyba ta.
<laughs> Nie. Patrz.
O.
Tera.
O.
Lota.
Nie, niech wycofa i teraz podłożymy.
Proszę mi to zostawić.
Cofam. O cholera.
Dobra.
<laughs> Nie!
O, dawaj, jedynka, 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 jedziesz, jedynka, jedziesz.
Hamulcuj!
Dobra,
Dawaj, dawaj,
Jedzie,
super.
rura, rura.
jedzie.
Teraz powoli, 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 powoli.
Ostra dzida, kurwa. Patrz, no, patrz ty go. Nie, zaczekaj!
A my?
Bo stoję.
Ej, bo tam deski trzeba ci chyba rozłożyć, nie? O nie, punkt!
Poleciał.
Kurwa.
Dosyć logiczne.
Dzieci, przerwa na siku.
O kurwa, nie mamy dzieci. Ja pierdolę, albo mi spierdala!
Ej, to nie jest kucho- kuchenka, to jest podnośnik. Bierzemy drugi podnośnik.
Kurwa, mój arbuz.
Bartek, jedziemy.
O, Roblox samochodowy dzisiaj.
Jadę.
Kurwa, beze mnie.
No, dzisiaj jest... Ty, a Ernest, stój, kuźwa!
Ja pierdolę, ja iść muszę
Człowieku, truja.
Bartek, Ernesta nie ma, kuźwa.
iść.
Dobra. O, Bartek, tutaj ostrożnie, bo tu woda jest.
Jak to lód jest?
Spokojnie.
Dobra, dawaj, je, bieg.
Człowieku, on na jedynce nie ma limitu.
O chuj.
O, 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 o.
O!
O, Bartek.
Ej, bo droga się skończyła.
Do tyłu, do tyłu, bo żeś przejechał.
Kur...
Do tyłu.
Panie, gdzie pan jedzie?
Bartek, gdzie ty idziesz? Do tyłu.
Co?
Do tyłu.
No nie tędy w ogóle!
No co?
Kręć w lewo i do tyłu.
Jak to?
Kur... tam, tam, tam w lewo miałeś.
O, w lewo, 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 lewo. Dobra, w prawo. Kuźwa, stój.
O chuj. Dobra, tam widzisz? W lewo. Już, starczy, starczy tego!
W prawo. Kurwa mać.
No jadę, no.
Oj.
No jedź.
A gdzie jest pan Kacper?
Dobra, w lewo. I w lewo. Tak na dachu jestem, patrzę co, jak on jedzie.
A bez kitu.
W lewo, lewo.
No ale przecież tu drogi nie ma.
Lewo, lewo, lewo.
Lewo!
Tu?
Tędy, patrz, patrz.
Tak. O, o.
O kur...
Oj, chuj.
Nie, dobrze jest.
Dobra.
<laughs> A już kurwa Kacper wyleciał.
Dwuja. Gdzie wy żeś to taką trasę wybrali? Ja pierdolę.
Człowieku, jedziemy do Sosnowca.
<laughs>
<laughs> Pasuje. Przerwa na szluk, przerwa na szluk.
O, rel.
Poczekaj, Bartek, nie jedź. Nie jedź.
Czekam, czekam, Kacper, spokojnie.
Nie jedź, Bartek, bo podnośnik nam szwankuje troszkę.
<laughs>
Dobra.
Kacper, stoję, nie przejmuj się.
Jeszcze ja, nie jedź. Oj.
Ogarniemy.
Nie, tutaj daj. Blisko, blisko. Czemu tak?
A, sorry.
No. O.
O.
Nie, blisko, blisko, bliżej.
A blisko.
Dobra, chuj. Dobra, dawaj, Bartek.
Dobra.
Nie, nie, nie tak.
Czekaj, bo się...
Gdzie, gdzie?
A weź tam mnie pchnij tam może trochę, co?
O.
No kurwa, na wstecznym to nie pojedziesz do przodu.
Dobra, Bartek, i teraz powoli.
Czekaj, czekaj, ja pierwszy! O chuj.
Powoli, powoli, powoli.
Dobrze idzie?
Cze- o kurwa, czekaj, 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 czekaj.
Jeszcze. Dawaj do przodu.
Musi tak kierować.
O, o, o. Nie, drugą majkę, drugą majkę, drugą majkę, drugą majkę.
No, do nas, do przodu. Do przodu, kurwa, dajesz.
No i gazu, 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 do gazu.
Rura.
Czekaj, bo...
<laughs> Biegi pogubił.
Mogę deskę przyspawać?
Nie wiem. O, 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 o. Bo...
Cholera.
Sorry.
Bartek, jesteś gotowy na drifting? W miejscu?
Jestem.
Dobra, czekaj, ja, ja idę.
Co ty pierdolisz?
Ty pierdolisz.
Pa, jak idzie, chłopie.
A, ty żeś przepiął.
Panie, no nie znają takie numery. Tylko ta deska przeszkadza trochę. Trzeba myśleć, co się robi.
Dobra.
No i pojechał.
No, patrz co on zrobi.
No ja pierdolę. Co za- <laughs>
Patrz.
O cholera.
Tu już mamy wo- wodziajkę tu mamy.
Chłopaki.
Tu trzeba deskami się pobawić.
Ej. Ej, ale te dytki to trzeba montować.
Zostaw, zostaw! A.
No jedyna, Bartek.
E, deski to sobie weźmiemy, deski to sobie weźmiemy.
Ta, ale trzeba je ładnie poukładać na dachu.
Ta, tak zrób.
Bo trochę żeśmy...
Czekaj, bo masz haka. Nie zapierdalaj tyle.
Dwuja!
Z Castoramy wróciliśmy. Mamy deski. Nie no, nie mów, że nie podjedzie.
O cholera.
E, no w którą to?
Bartek, gdzie ty jedziesz, kuźwa?
O cholera. Spierdalaj!
Gdzie, gdzie? E!
Bartek,
No nie.
Oj.
<laughs> A to nie tu?
No prosto, prosta droga była przecież.
kuźwa, Bartek, a ja? Ej, chłopaki, czekaj ta. Jodym, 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 jodym.
Drzwi zamknij, e. W domu też tak robisz?
A po co to koło? <laughs>
No. Uwaga, chłopaki, bo będzie telepać. Truja.
Może jakieś radyjko byś sobie włączył.
No to nic z tego nie będzie, chłopaki. Ej, no.
Hamuj, Bartek!
Co to pan robi?
A nie, nie trzeba, dobra.
A i jedzie sam, kurwa, i no żeśmy wysiedli, nie?
No, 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 no. Bo my żeśmy tak doładowali.
<laughs> Ale jedzie, ty.
Dobra, bo tu mu trzeba redukcję pierdolnąć, żeby on wjechał.
Dokładnie. Kurwa.
O, o.
Oj, oj!
O kurwa. Oj, oj, oj.
Czekam, czekam, czekam spokojnie.
Zaciąłem się, zaciąłem się.
A weźmie tam mi tego bolca sprzed maski, bo k***a widzę.
O kurde, jaka...
<laughs> Jak ja, który taki śmieszny to założył?
Mercedes. Dobra.
<laughs> Mercedes. O człowieku, to autostrada jakaś?
Poczekaj, poczekaj.
No spier... cię przejadę, no co ty robisz?
No, pa, wpadniesz w dołek zaraz, człowieku jakiś. A, w sumie.
<laughs> No nie no. Zaraz te deseczki ustawimy. Poczekaj pan. Bierz dech, ale długa, ale kur... długa, ty. Czemu mi deskę zabrałeś?
Taki nie mamy.
Czemu? Który mi kur... deski kradnie? Ej!
O! Ty! Ej, Ernest spot. Tak, dawaj deskę z dachu.
Co?
Co nie?
No.
Podepnij w ciąg...
O kurwa, o ja pierdolę.
<laughs> Poszło.
Dobra. Potrzebujemy podpiąć...
Zrzuciłem ci.
Myślisz?
Nie, niosę, niosę deskę.
Dawaj, kurwa.
Jechać?
Robimy to.
Jadę.
A jak spadnie?
To, to koniec. Ja wierzę, że nie spadnie.
O cholera. O kurwa. Ty, bo stanął dęba.
<laughs> Ty, co teraz?
O. No co, poluzuj linkę, czekaj, tylko ja położę.
Gazu! Gazu!
No, siemano.
Czekaj. To trzeba zabrać, przyczepić. Kurwa, nie jedź.
No. Coś tam zrobili, kurwa. Ja pierdolę, ja z wami nigdzie, kurwa, więcej nie jadę.
Zaraz coś ogarniemy, poczekaj.
Ty no pierdolisz, że to tak działa, nie?
Atakujemy.
Nie, i tak nie da rady.
Atakujemy. Da radę, patrz.
Bo on się...
On już się podnosi tam. No zobacz, góra. On po górze by się mógł ten...
<laughs> Nie no, gdzie?
Patrz, jak go obraca tam człowiek.
Jedziesz, dajesz radę? No, wciągarkę mamy zajebistą.
To ciągnie?
O.
Bo mnie to tak miota, że ja nawet nie wiem, co się dzieje.
Będzie! Opuść, opuść, opuść.
E, e, e,
Opuść.
Ja pierdolę, zażygam się.
zaciąłem się! Kurwa! O, patrz.
Usunąłeś?
Ta.
To usuń też z tyłu.
Czekaj, no ja nie możesz, kurwa,
Czekaj ta.
No Bartek, kurwa, czekaj.
jechać!
No czekaj, zawrócę, no.
No nie zawracaj! Nie tam, kurwa, co ty robisz?
Nie ciągnij mnie.
O, już, teraz możemy jechać.
No stój, daj nam... O, nie zawracaj. A, a my?
Zostaw.
Daj nam wsiąść.
Do przodu jedź, do przodu jedź, do przodu.
No kur... Czemu zawracasz?
No patrz.
Ja jest, co on pierdala.
No tu. I teraz mi przód podepnij.
Ale po co, jak tam po lewo masz wjazd?
Ale tuż odpiętek. Na lewo lecisz, w górę, w górę lecisz.
Pod mostem jedziemy?
Ta. Ale jedzie, ty. Ale daje czadu.
No i co, pionowo pod to wjadę?
Spokojnie, linka cię trzyma.
Ja pierdolę.
No jak?
Trzyma cię linka, zaufaj mi. A możemy usunąć hak?
O, wróciliśmy.
Patrz ty go.
My wyjedziemy z tej przeklętej zimy kiedyś?
Już czuję, że nie, że my jesteśmy zaraz w Sosnowcu.
Na razie coś czegośmy byli w Jędrzejowie.
Bo też jest opcja.
Oho, ty będziesz kierował?
Ja chcę sobie tylko ten, nie przejmuj się. O kurwa, bo wysiadłem. Ja pierdolę.
O, no. No i co ty robisz?
Kurwa, bo wysiadłem, chciałem spację kliknąć.
O kur... Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Dawaj, dawaj!
Podpinaj to to.
Paliwo się kończy.
Kurwa, ja wysiądę. No to mówię, że na Orlenka trzeba, no.
U tu tu tu. <laughs> Kurwa, Mercedesem jedziemy, tak?
Tak.
Tak.
U tu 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 tu.
Przodu gwiazda, chuj nie jazd.
No nie zapinuj tego ręcznego, jak on ciągnie, no.
O, kurwa.
A no i podjebałeś mi miejsce, kurwa.
O kurwa.
O ja pierdolę. Rozjebiemy się.
Ja.
Kurwa, tak ładnie już było, no.
A już było dobrze, no już było dobrze. A gdzie ty jesteś?
Podnoszę.
Co ty podnosisz? O kurwa.
No się kur... podnosi, ty.
Nie, patologia, kurwa.
Kurwa, bo bym coś zjadł, no.
Ja też.
O.
Ernest też jadł.
Kurwa, Sebek, e!
O kur...
Nie tak szybko.
Kurwa!
E! Oj, chuj. I co teraz?
Za haka!
Kurwa nie.
Ty, no bo ja mylę, spację klikam.
E! Oddychać nie mogę. E!
Biorę haka ze sobą, już, już wypływam.
Nie no, Sebek.
Już wypływam.
Coś zrobił.